Ten temat antykoncepcji, który ojciec poruszył, to ma jakiś związek z tymi chipami, które dwunastolatkom są wszczepiane.
No tak, to są właśnie chipy antykoncepcyjne. Polega to, to są chipy.
A są plastry, czy... Mhm.
W podskórę to wszczepiają, to ma substancję hormonalną, która wydziela się i no tam hamuje te procesy. No niestety rozwalają dziewczynkom całą gospodarkę hormonalną oczywiście, ale jest to bardzo wspierane przez rząd, bo dzięki temu jest mniej urodzeń wśród nastolatków, tak? No to dziewczynki zaczynają życie seksualne w wieku 12-13 lat, no i są do tego fizycznie, są do tego fizycznie gotowe.
Przymuszane raczej. Mhm.
Nawet czasami nie zmuszano, no, one tego chcą, bo pragną ciepła, jakiegoś tam przytulenia, a te chłopaki, wiadomo, chłopaki.
A to bardziej jest tak, że to wynika z jakiegoś po prostu wykrzywionego obrazu miłości, nie? Z poszukiwania akceptacji.
No oczywiście, no po hiszpańsku tam, czy na naszym hacer amor, czyli robić miłość, tak? To jest uprawiać seks, nie?
Mhm.
No, więc dla nich to jest prawie, prawie jednoznaczne, nie?